I do tego arbuzy czy ananasy. Zazwyczaj spożywa się ananasy. Ale chciałam powiedzieć, że to taka kolacja proszona to była dla nas, to była kolacja bardzo wykwintna, ponieważ na co dzień tego mięsa naprawdę nie ma. I dyrektor kiedyś mi powiedział, że dzięki temu, że odwiedziłam mamę dziewczynki, którą sponsoruję, on dostał od tej matki kurczaka i mógł nakarmić swoją rodzinę tym kurczakiem. Spotkałam się z rodzicami dziewczynki, którą się opiekuję. Mama z tatą dziewczynki mieszkają na obrzeżach miasta. Pojechałam tam któregoś dnia z takim pojazdem, który się nazywa tuk-tuk, i mama czekała na mnie pod drzewem mango, rozpłakała się, więc zapytałam, dlaczego płacze. Powiedziała, że pierwszy raz biała kobieta przekroczyła teren, na którym oni mieszkają. Jakichś wyjątkowych przygód nie przeżyłam w Kenii. Nic w zasadzie mnie tam nie zaskoczyło. Wszystko szło zgodnie z planem. Może jedyna rzecz, którą pamiętam, kiedy pojechaliśmy do Watamu zwiedzać ruiny miasta Gede, nie wiedziałam, że jest tam tyle małp, więc zaatakowały nas małpy i co chwilę wyskakiwały nam na plecy. Przewodnik się śmiał z tej sytuacji, jako że on przyzwyczajony, tych małp pełno jest w okolicy. Nawet mówił, że są niektóre plemiona w Afryce, które zjadają małpy, co było dla nas obrzydliwe. Nie mogłyśmy się od tych małp opędzić, tym bardziej, że byłyśmy świadome, że mogą one roznosić różne choroby. To, to jedna z takich sytuacji śmiesznych, zaskakujących i może troszeczkę niebezpiecznych. Zdarzyło nam się też, że kiedy byliśmy na safari, obserwowaliśmy zwierzęta. Nie zawsze można wysiąść z samochodu, ponieważ jest to niebezpieczne. Ale jadąc takim vanem z odkrytym dachem, zdarzyło się, że przebiegło stado słoni przed samochodem, co, jak powiedział przewodnik, było rzeczą bardzo niebezpieczną, bo słonie mogą zaatakować. Okazało się, że w tym stadzie było, było małe słoniątko i po prostu y, samica była bardzo rozdrażniona, słoniątko przebiegło drogę i ono, stado z, razem z tą słonicą tuż przed naszym y, samochodem przebiegło. Ale wszystko się skończyło dobrze. W porze deszcz, deszczowej roślinność jest bardzo bujna. Baobaby wtedy mają Ogromne liście i ogromne owoce baobabu. Owoce baobabu zjadają małpy, chociaż są też ludzie, którzy zjadają środek tego owoca baobabu. To, tam znajduje się taka, taka różowa gąbeczka. Nie wiem, bo nie próbowałam, ale przywiozłam kilka takich ogromnych okazów baobabu tutaj do Polski, do siebie, do domu, które mi przypominają Afrykę. Odwiedziłam wioskę afrykańską. Zrobiło to na mnie też ogromne wrażenie. Zazwyczaj jest to taka dość duża grupa, około trzydziestu osób. Kobiety chodzą bardzo skromnie ubrane. Na nasz przyjazd ubrały sobie stroje takie ludowe, spódniczki i zaprezentowały nam taki występ. Potem my we dwie przebrałyśmy się również w te spódniczki, tańczyłyśmy razem z nimi. Bardzo się cieszyły, że nie przyjechałyśmy robić zdjęć, tylko że uczestniczyłyśmy w tym całym widowisku. Potem zaproszono nas do obejrzenia chat, w których oni mieszkają. Są to takie chatynki z pni bambusa zlepione błotem. Zazwyczaj jest to jedno pomieszczenie, na którym jest łóżko dla rodziców i dla dziecka. Reszta śpi na matach takich bambusowych na podłodze. Z wyposażenia praktycznie nie ma tam nic, jest tylko lampka oliwna, ponieważ taką lampką oświetlają taką chatę. Życie jest ciepło, życie toczy się na zewnątrz, a kiedy jest pora deszczowa, mieszkają sobie w tej chatynce. W takich wioskach nie ma szkół. Zazwyczaj sprawę edukacji rozwiązują w ten sposób, że co kilka kilometrów znajduje się taki budynek, do którego przyjeżdża dojeżdżająca nauczycielka. I powiedzmy dzieci z kilku wiosek raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie przychodzą do takiej szkoły i pobierają naukę. Ciekawą sprawą jest też wielożeństwo. W prawie kenijskim jest tak, że mężczyzna może posiadać dziesięć żon, ale żeby posiadać dziesięć żon, to musi tym żonom zabezpieczyć mieszkanie i wyżywić dzieci. Także na tych wioskach zdarza się, a nawet często, że mężczyźni mają po dwie, trzy, cztery żony. Spotkałam się dwa razy z szamanem w wiosce. Było to też bardzo takie tajemnicze spotkanie, ponieważ on wiedział, że, że przyjedziemy. Przygotował jakieś proszki, korzenie, które nam podarował i powiedział, że, że właśnie te substancje, te, te proszki będą do, przyczynią się do tego, że szczęśliwie wrócimy. Nasunęła mi się taka refleksja po pobycie w, u szamana, czy w szkole, czy w tych domach rodzinnych dziewczynek, że jeżeli tych ludzi, Kenijczyków, traktuje się z należnym im szacunkiem, jeżeli się ich słucha, to oni odwzajemniają się dla nas tym samym. Lubią nas, są życzliwi. I myślę, że to jest sukces naszych kontaktów wspólnych polsko-kenijskich. Pomagać dzieciom w Afryce czy w innych częściach świata można w bardzo prosty sposób. Robią to różne fundacje, organizacje, stowarzyszenia, robią to zgromadzenia. Wystarczy sobie kliknąć w internet i poszukać Pallotynów czy Salezjan. Wygląda to w ten sposób, że trzeba się do nich zwrócić. Opłata jest stała, mniej więcej wynosi to siedemdziesiąt złotych z groszami. Oni wybierają dziecko i co miesiąc wysyła się te pieniążki. Te pieniążki trafiają przez fundację czy, czy zgromadzenie do osoby opiekującej się danym dzieckiem. Przy czym oni przesyłają też informację zwrotną w postaci listów czy jakichś świadectw i tak dalej. Taką adopcję na odległość prowadzi nasza szkoła podstawowa. Mamy pod opieką chłopca z Ruandy i opiekujemy się nim, czyli wspieramy jego edukację już sześć lat. Chłopczyk się nazywa Sengi Blaze. W tej chwili ma dwanaście lat ukończone i dwa razy do roku przesyła do szkoły list, rysunki, pozdrowienia, a my zrobimy zbiórkę pieniężną wśród dzieci, rodziców i my, nauczyciele, również składamy się i co miesiąc przekazujemy taką kwotę siedemdziesiąt trzy złote na edukację dla tego chłopca. Natomiast to, czym my się zajmujemy, jest naszym zaangażowaniem społecznym, ponieważ oboje z mężem co trzy miesiące dzwonimy do znajomych i przypominamy o wpłatach. Robimy to sami w domu przez internet, zbieramy od znajomych pieniążki i przesyłamy bezpośrednio na konto szkoły.
Kontem tym dysponuje pan dyrektor Filip Kimaro i on te pieniążki rozdziela między uczniów, a jeżeli jest taka potrzeba, wspiera również rodziny. Tyle, ile zbierzemy, przesyłamy i wiemy, że to trafia do dzieci. Skąd wiemy, że trafia? Przeważnie przychodzą później listy, maile ze zdjęciami tych dzieci. Dzieci mają takie karteczki, dziękują nam w języku angielskim i w języku suahili. Napisane jest na karteczce imię i nazwisko rodzica, który przesłał te pieniążki. Jest też możliwość wysyłania paczek i robimy to. Każdy z nas to robi indywidualnie. Nie są duże kwoty, opłaty pocztowe nie są tak wysokie. Można wysłać paczkę w kopercie bąbelkowej, więc wysyłamy ciuszki czy jakieś przybory. Taka paczka idzie około miesiąca, pięć tygodni, sześć tygodni. I potem doznajemy takich miłych wrażeń, kiedy widzimy zdjęcia tych dzieci w naszych ubraniach. Jest to bardzo, bardzo miłe i bardzo takie wzruszające. Myślę, że warto pomagać tym dzieciom, ponieważ one są bardzo wdzięczne. Wiemy, że te pieniążki trafiają do nich i że one są naprawdę przeznaczone na edukację i na zdrowie i na pomoc dla rodzinie. Można te dzieci odwiedzić. Kenia jest krajem otwartym turystycznie. W tej chwili nasza grupa rodziców sponsorujących edukację dzieci w Kenii, w Malindi, wynosi około dwudziestu osób. Jest nas dwadzieścia osób adoptujących i mamy pod opieką dwadzieścia kilkoro dzieci. Myślę, że kto by chciał dołączyć się do nas, jest to rzecz bardzo prosta. Prowadzimy tę, to wsparcie oboje z mężem. Kontakt z nami jest prosty, jesteśmy łatwo dostępni, można się z nami skontaktować i zachęcam, żeby się przyłączyć, wybrać sobie dziecko i przesyłać drobną kwotę na edukację, na zdrowie dla tego dziecka. W naszej grupie są osoby z, nie tylko tutaj z terenu Zarszyna, ale też z Sanoka, z okolic Sanoka, z okolic Krosna, z Iwonicza. I przyłącza się do nas coraz więcej ludzi, bo z tego, co się zorientowałam, coraz więcej jest wśród nas ludzi dobrej woli, którzy czują potrzebę niesienia pomocy tym, którzy tej pomocy potrzebują.